Wprawdzie znacznie lepiej widać przedmiot opisu z dystansu, ale można już podjąć się charakterystyki niemal 6 ostatnich sezonów teatru imienia Jaracza. W dziedzinie repertuaru niewątpliwie zachowano linię wypróbowaną przez Hussakowskiego. Zdrowych proporcji pomiędzy pozycjami serio a rozrywką, pomiędzy klasyką i współczesnością, rodzimością i obcością i równie zdrowych ambicji dla honoru domu. Może najbardziej zaskakujący jest brak w tym repertuarze wielkiej polskiej klasyki doby romantyzmu. Ale to ogólnopolska zapaść, którą wyrównuje ostatnio rok Mickiewiczowski i za moment wyrówna jeszcze rok Słowackiego. Był natomiast Fredro, Damy i Huzary, w których rolą majora Bogusław Sochnacki świętował jubileusz pracy scenicznej. Był schillerowski Kram z piosenkami w bardzo udanej, skameralizowanej przez Barbarę Fijewską formie. Także Bałuckiego, Krewniaki, z cudownie śmiesznymi indywiduami, a więc lżejsza rodzima klasyka. Z obcej, poza wspomnianą już, niejako programowo teatr gra nadal Szekspira, opowieść zimową w reżyserii Hussakowskiego i ostatnio Sen nocy letniej w reżyserii Zawodzińskiego, nagrodzony Srebrną Łódką. Obie sztuki grano w przekładach Stanisława Barańczaka i obie mają zaskakująco współczesne, zabawne odniesienia. W opowieści, pokazanej jako baśń o zazdrości, występuje rapujący obwieś Autolikus, Mariusz Jakus. We śnie podobnych igraszek jest znacznie więcej. W tym barwnym widowisku trupa Imć Pigwy jeździ na rowerach, a na finałowym ślubnym przyjęciu młodożeńcy, ubrani w błyszczące winyle, bujają się w rytmie muzyki techno, która wali z głośników. Ale w szalonej, wyrafinowanej plastycznie zabawie jest też, jak trzeba, nostalgiczny ton Et in Arcadia Ego. Gra się ponadto w Jaraczu Trzy siostry Czechowa, w dobrej reżyserii Barbary Sass, z gęstym klimatem i z ciekawymi rolami Andrzeja Wichrowskiego, Kułygin, Jerzego Senatora, Andrzej, Gabrieli Muskały, Irina, Agnieszki Kowalskiej, Olga, Agaty Piotrowskiej-Mastalerz, Masza. A charakter laboratoryjnego przedsięwzięcia ma Brand Ibsena w oryginalnym autorskim teatrze Marcina Jarnuszkiewicza, scenografa i reżysera. To przedstawienie z ważną rolą Aleksandra Bednarza daje do myślenia o sprawach wiary, które na swój prywatny użytek rozwiązuje każdy z nas.
Za obiecujący debiut reżyserski należy uznać Fomę, adaptację opowiadania Fiodora Dostojewskiego, Wieś Stiepanczykowo i jej mieszkańcy. Wystawiano już to opowiadanie, ale młody reżyser Remigiusz Brzyk poszedł własną drogą. Interesował go mechanizm, by tak rzec, oszołomstwa, dobrze znanego widzom choćby z rozmaitych dziwnych karier politycznych, także z polskiej rzeczywistości. Wszystkie te przedstawienia wpisują się w najlepsze tradycje teatru, który także poprzez klasykę zawsze starał się rozmawiać z publicznością o współczesności.